W Rumunii doszło do przełomowego wydarzenia. Lider nacjonalistycznej partii A U R, George Simion, zdobył największe poparcie w pierwszej turze powtórzonych wyborów prezydenckich. Jego wynik, ponad czterdzieści procent głosów, to szok dla europejskich elit i sygnał możliwej zmiany kursu w polityce zagranicznej Rumunii.
Astăzi, poporul român a votat.
Dziś naród rumuński zagłosował, dziś naród rumuński przemówił
Astăzi poporul român a vorbit. Este timpul să fie auzit.
i nadszedł czas, by został wysłuchany.
În ciuda obstacolelor, în ciuda manipulărilor, în ciuda unei prese plătite să ne înjosească zi de zi, românii s-au ridicat.
Mimo wszystkich przeszkód, manipulacji, mimo mediów opłacanych, by nas oczerniać, Rumuni powstali. Simion zdobył popularność dzięki antysystemowym hasłom, sprzeciwowi wobec pomocy militarnej dla Ukrainy i nawoływaniu do suwerennej Europy narodów. Choć deklaruje, że wystąpienie z NATO byłoby błędem, jego dotychczasowe wypowiedzi wywołują niepokój w Brukseli i Waszyngtonie.
Știu, sunt suficient de experimentat să știu că victoria în alegeri nu este decisă nici de, nici de exit poll-uri, nu se poate angaja, declara în urma acestor exit poll-uri.
Wiem, mam wystarczająco dużo doświadczenia, by wiedzieć, że zwycięstwo w wyborach nie jest rozstrzygane przez sondaże exit poll.
Așteptăm să numărăm fiecare vot. Atunci când toate voturile vor fi numărate și oficial încheiate, vom discuta despre câștigători sau despre pierzători.
Poczekajmy, aż wszystkie głosy zostaną policzone. Dopiero wtedy możemy mówić o zwycięzcach i przegranych. Zwycięstwo Simiona to efekt powtórki wyborów, które unieważnił Sąd Konstytucyjny z powodu nieprawidłowości po stronie prorosyjskiego kandydata. Simion zyskał poparcie dzięki radykalnym hasłom społecznym, krytyce Unii Europejskiej i postulatowi powrotu do tradycyjnych ról płci.
Democrația este despre comunități, cu problemele lor, cu aspirațiile lor și vreau să felicit în această seară comunitățile de votanți ale fiecăruia dintre contracandidați pentru dezbaterea pe care au purtat-o, în special pe rețelele sociale, în opinia mea mult mai consistentă decât dezbaterea pe care noi, politicienii, am putut să o producem.
Demokracja to wspólnoty, ich problemy i aspiracje. Chciałbym pogratulować społecznościom moich kontrkandydatów. To oni prowadzili debatę, głównie w mediach społecznościowych, debatę bardziej produktywną niż to, co my, politycy, potrafiliśmy zaoferować.
Și noi, politicienii, mai avem fiecare dintre noi un drum lung până la a ajunge la aspirațiile comunităților pe care vrem să le, să le reprezentăm.
My, politycy, mamy przed sobą długą drogę, zanim osiągniemy aspiracje społeczności, które chcemy reprezentować. George Simion, powiązany z PiS przez frakcję E K R w Europarlamencie, budzi mieszane uczucia. Z jednej strony dystansuje się od Putina, z drugiej nawołuje do zakończenia wsparcia dla Ukrainy. Jego zwycięstwo może oznaczać nową oś współpracy Warszawa-Bukareszt, ale także kolejne napięcia w ramach NATO i Unii Europejskiej.